Wrzesińskie spotkania Karola Wojtyły i Jana Pawła II to książka opisująca historię miejsc, ludzi i zdarzeń, które połączyły postać wielkiego papieża z małym miastem. Papież, jak model w pracowni rysunku, jest ukazany z różnych perspektyw przez sympatyków i mieszkańców ziemi wrzesińskiej. Papież na każdym szkicu jest inny.
Pierwsze spotkanie miało miejsce w roku 1961, kiedy Karol Wojtyła był mało znanym sufraganem krakowskim. Ja rozpoczynałem studia na Uniwersytecie Lubelskim i czekaliśmy przed kościołem akademickim, przed rozpoczęciem roku akademickiego. I przychodzi taki ksiądz i mówi: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Gdzie tu się idzie do zakrystii? I ja mówię, tu proszę księdza, nie ma wejścia, było wejścia do zakrystii. Trzeba przejść przez kościół. Tylko nie wiem, czy księdza wpuszczą, bo to jest dziś jest inauguracja roku akademickiego. No, może i wpuszczą. I poszedł.
Na 1500-lecie, gdy pojechał do Francji, świętego Marcina z Tours, miał spotkanie w katedrze w Tours tylko i wyłącznie z więźniami, bezdomnymi, prostytutkami, dosłownie z tymi odrzuconymi. Odrzuconymi. Nawet liturgia miała tytuł Spotkanie avec les blessés de la vie, ze zranionymi życiem. I w nich widział siostrę i brata w Chrystusie. I w tym duchu do nich przemawiał. Słyszałem potem wypowiedź proboszcza z katedry, że przez tydzień potem nie mógł wywietrzyć katedry. I tak od tej strony, byśmy powiedzieli, tak czysto naturalnej, to był wyjątkowy człowiek.
Ojciec Święty Jan Paweł II uratował mi życie. Tak by można to wszystko streścić i zatytułować.
Ja osobiście wiele mu zawdzięczam. Zawdzięczam mu scenariusz mojego dorosłego życia. To on mi powiedział, nie masz być kolegą dla młodzieży, kumplem, musisz być dla nich ojcem. Kumpli mają w szkole, w klasie. I zawdzięczam mu to, że wiedziałem, w jaki sposób być z młodzieżą. Że wiedziałem, w jaki sposób traktować młodzież nie po kumplowsku, ale po ojcowsku. To znaczy, że ja nie jestem ich konkurentem, ale że mi ma zależeć na dobru tej młodzieży, dobru dalekowzrocznym, dobru dalekodystansowym. I to jest fantastyczne, że ja nie traciłem czasu i energii właśnie dzięki Ojcu Świętemu.
Gdy w ostatnich tygodniach życia Jana Pawła II patrzyłam na niego, kiedy próbował się porozumieć z wiernymi i płakał, zrozumiałam wtedy, że wszystko, co czynił, wypływało nie z jakiegoś poczucia ciężkiego obowiązku, z noszenia brzemienia, które na nim spoczywało, ale z radości, że była to radość jego życia. I widziałam też, że tą radość czerpał właśnie z tego patrzenia na młodych ludzi, na to, że łono Kościoła wydaje kolejne pokolenia młodych ludzi, którzy byli gotowi oddać życie za ewangelizację.
Patrzę na dzisiejszą młodzież, o której się powiada często, że jest taka bezideowa, że brak jej szlachetności, brak jej wyższych uczuć, brak jej zrozumienia tego, co jest naprawdę ważne. Ja tak się pytam sam siebie, już od wielu lat, a co ty, człowieku, robiłeś tego 2 czerwca? Jak przeżyłeś historię? I milczę, i milczę przed samym sobą i od tych kilkunastu lat już nie pytam młodych ludzi, ja jestem nauczycielem, nie pytam już młodych ludzi, co ty robisz, dlaczego jesteś tak mało szlachetny, dlaczego nic nie rozumiesz? Bo przecież ja też nic nie rozumiałem.
Dotyk Jana Pawła II, tak nazwałam swoje opowiadanie, które jest wspomnieniem z roku 2003 mojego kontaktu z Janem Pawłem II. Nie był to kontakt fizyczny, ale duchowy poprzez jego poezję i wystawienie tryptyku rzymskiego w kościele pod wezwaniem świętego Kazimierza.